Zobaczcie, jakie kolory w ogóle on ma. Prawie Travel, Citra.
ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨੀ ਕੁੜੇ ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨੀ ਇਹ ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ।
Dziękuję za serducho. Siemanko, z tej strony Prawie Janusz Podróżowania. Słuchajcie, jestem w Pattayi, a raczej na obrzeżach Pattayi i właśnie wylądowałem w takim miejscu jak Tiger Park Pattaya. E, nie wiem, ile kosztują nawet wejściówki, nie wiem, ile kosztują bilety. Zaraz zobaczę, zaraz się przekonamy, czy mnie w ogóle na to stać. Ale plan jest taki, żeby popatrzeć sobie, jak żyją tygrysy, no i się, kurde, pobawić z jakimś jednym. Tak więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszy odcinek, który będzie się nazywał, nie wiem, bawimy się z tygrysami, coś pomyślimy. Zapraszam. Tak widzicie, zobaczcie, Tiger Park, Tiger Park. Buy your ticket here. Czyli tutaj sobie kupimy, o patrzcie, można sobie tak jeździć. Wow, ale grubo. Takie coś chcemy, zobaczymy, co, ile to kosztuje. A tutaj zobaczcie, można sobie normalnie tygrysa pogłaskać. O kurde, to prawie tak jak ja głaskałem krokodyla. A czy głaskałem, trzymałem za ogon. Ale bydlak. Patrz, i sobie mizia tego. A ten kurczę tygrys to jakiś chyba stary. Dziwne tutaj ceny mają, cenniki. Yy, ja kupiłem tak jakby podróż safari, czyli sobie jeżdżę piętnaście minut w samochodziku i za to jest pięćset coś batów, czyli sześćdziesiąt złotych. I się pytam, czy jak mając to mogę sobie chodzić później zwiedzać. Na początku mówiła, że nie, później, że tak. Ja mówię, a to co mogę kupić? Mam za darmo. Nie wiem, zobaczymy. Na razie kupiłem ten safari ride, to jest piętnaście minut drogi w samochodziku w, wśród tygrysów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Hello.
One person นะคะ Forest Safari left side นะคะ left side.
Yes. Lex. Next. Hello. No dobra, idziemy, słuchajcie, idziemy. Będziemy oglądać, co tu się dzieje. Tygryski sobie leżą, śpią. Safari, gdzie jest safari? Mm. Forest Safari, Medium Tiger, Big... Where is safari? Słuchajcie. Mm. Gdzie jest safari? Gdzie jest safari? Newborn. Czekajcie, czekajcie, ja to muszę... Gdzie jest safari? Gdzie ja miałem iść do safari? Right in the forest. O, to jest, to jest moje.
Siemanko, siemanko, siemanko. Słuchajcie, zaraz będzie przejażdżka. Zaraz idziemy na przejażdżkę. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczcie, tygryski sobie leżą, tygryski sobie śpią. Yy, a my tutaj będziemy sobie zaraz jeździć. O, zobaczcie. Po takim safari będziemy sobie jeździć. Mam nadzieję, że to jest trochę długie. Zobaczcie, o, takim samochodzikiem będziemy sobie jeździć. Tutaj już pierwsza jakaś tura przejechała. Teraz będę ja. <laughs> I gdzie ja mam teraz wsiąść? O, ja z przodu. I... Me driver? I, yeah, okay, let's go, <laughs> let's go. <laughs> Dzień doberek, dzień doberek. O, kopec zrobił na środku. Zobaczcie.
นี่นี่ฝั่งซ้ายนี่ นี่ผู้หญิงห้าปีแล้ว
O. <laughs> To zobaczcie z drugiej strony. Wyobraźcie sobie, że tam, że ja nie jestem w tym, że nie jestem w samochodziku, tylko wiecie, tam na zewnątrz. Wow. Cip, cip, taś, taś. Cip, cip, taś, taś. Zobaczcie, z jakiego bliska. Uuu, Justina! Kota Leona żeś wysłała? Wow! Wiesz, takie życie mają tutaj te tygrysy. Wiesz, co one mają robić? Małe te... O, zobaczcie. O, sorry. Jak sobie chodzą.
หามันที่ไหนวะ
Zobaczcie, idzie.
ใบเตยลูลูแล้วก็โอวัลตินอือหือ
O, czajcie, tam śpią.
ใช่
Ale to są bestie.
ใบใบเตยกับโอวัลตินใบเตย
Ale to są bestie.
ดูสิ
ในน้ำสายลุง สายลุงตัวนี้เอิงเอย
หลับปุ๋ยเลยตอนนี้
ตัวนี้มะเหมียวมะเหมียว
ตัวนั้น
O, zobaczcie, idzie tutaj.
อืม
Wow.
ตัวที่หลับทับทิม
จำได้ไหมล่ะ
Kici, kici, taś, taś.
ชื่อนี่จำจำชื่อน้องได้ไหม
O, zobacz, jak se nogą. Pyk. Ten to zmęczony. <laughs> Siesta. Siestę ma. Co to za park? Tiger Park Zoo Pattaya. O, obudził się? O, zobaczcie, o.
ลงไหมลงเล่นน้ำครับ
On śpi w wodzie, no, bo gorąco jest. Mamy trzydzieści parę stopni.
ครับตัวเมีย
Ale ładnie to, ale ładnie to wygląda teraz. Zobaczcie, jak stanął. Wow. Zobaczcie, jak pięknie stanął. Ale pięknie wygląda. O, o, zobaczcie, jak łapą ruszył. O, o kurde, idzie tutaj. Wow. Wow.
อืม
O, na drodze nam ten. Zobaczcie, jaki kozaczek. Ale one piękne.
ตัวนี้ขุนเดช
Ale to jest power. Zobaczcie. Wow. One takie wylajtowane wszystkie są, nie? Słuchajcie, pra... tak, prawie niegroźne. O, patrzcie, mamy go na swojej drodze. O, jak ten, jak ziewa. Zobaczcie, tu trzy są. Zobaczcie, i co teraz? I co teraz? Wow.
ตา ก็นั่งเลย อือหือ
ตัวน้ำตัวผู้หญิงมันชิดน้ำใส่พวกเรา
Ło, jaka gęba. Ja cię sunę.
หนู
ใส่รองเท้าดีๆลูก เดี๋ยวรอง รองเท้า จะร่วง ลงไป
เดี๋ยว หนูโดน มัน กิน แน่
A ten sobie kima.
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะกินรองเท้าหนู
เออใส่ดีๆอืม ก็ต้องร้อนมา
Ale miał japę, no dokładnie.
ตับปุ้ยเลย
หนูก็รับวิ
อ่า
Ale kozaki, no. Patrz, tamten coś gryzie.
แม่ตัว
เด็กคนนี้ไม่น่ากินโอ้กลับต่อดีกว่ามันว่า
Papa, bye bye.
บ๊ายบาย
อือหือ
เฮ้ย
Kurde, ale wam powiem, że to one naprawdę są, robią wrażenie z takiego bliska. O,
เสียงมัน
o kurcze. Słyszycie to? Wyjął niektóre. Słuchajcie, przejażdżka tym samochodzikiem była bardzo fajna. Jak zobaczy, jak zdążyliście zauważyć, kurde, te tygrysy są wielkie, piękne, najedzone, spokojne, ale kolory, słuchajcie, kolory tych tygrysów były niesamowite. Z bliska te tygrysy robiły takie wrażenie, że na pewno nie chciałbym się znaleźć, wiecie, poza tym samochodzikiem, prawda? Mimo że były spokojne, to i tak się czuje respekt i no nie chciałoby się z nimi zadzierać. Tak więc no, tygrysy rzecz, no coś niesamowitego. Piękny zachód słońca w Pattayi. No, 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 no. <laughs> Gdzie te słoneczko idzie? Słuchajcie, żebyście mnie zobaczyli, ja tu klękam, prawie leżę na piasku, bo patrzę się tutaj na telefon, nagrywam kamerą, ludzie się patrzą na jakiegoś ciemnioka, ja mam muszle powbijane w kolana, cały jestem uwalony, kurde, w piachu, ale ujęcia będą sztosik.
Byliśmy u tygrysów, był zachód słońca, jedliśmy smaczną czekoladę. Czas uderzyć w dzielnicę grzechu, ulicę rozpusty, dzielnicę imprez. Witajcie na Walking Street Pattaya. Tutaj jest najwięcej imprez w tej części kraju. Pattaya słynie z, no, no, z dobrych imprez, prawda? Tak więc zapraszam was bardzo serdecznie. Poznajcie Pattaję nocą. Kamerę będę trzymał tak trochę do dołu. Tak więc sorry, jeżeli wszystkiego nie zobaczycie. Na tej ulicy znajdziecie masę sklepów z marihuaną, masę dyskotek, praktycznie jedna za drugą, masę klubów go-go. Tak więc jeżeli liczysz na dobry melanż, dobrą imprezę, to nie mogłeś lepiej trafić, bo to jest ulica właśnie dla takich osób, dla których liczy się impreza, zabawa. Teraz zobaczcie, można trafić piłką i dziewczyny wpadną do wody. Tylko trzeba trafić w ten żółty środek. Ja raz próbowałem, ale ta piłka jest oszukana i ciężko strasznie trafić. Zobaczcie, masaże, kluby go-go. A tu sobie można zjeść rybę. Dużo rybek tutaj pływa, a w dodatku możesz sobie zjeść rybkę. Albo komara, kalmara, czy tam co tam tylko ci dusza zapragnie. No nie, nie bój się. Dziewczyny niektóre się kryją, żeby ich nie nagrywać, ale ja się staram ich nie nagrywać, tylko to, co tutaj jest dookoła.
Impreza za imprezą, dyskoteka za dyskoteką. Opium, no thank you, no ping pong show. Namawiają cię na ping pong show, namawiają cię na wszystko. Obyś tylko wrzucił kasę, zapłacił. I chcą zedrzeć z ciebie kasę. Zobaczcie. Chic Go Go Club. Zobaczcie, wszędzie Go Go Cluby. Wszędzie Go Go Cluby. Stars Club, Go Go Club, Moulin Rouge, X S Go Go Club. Zobaczcie, tam w środku ktoś na górze jest, tańczy w kasku. Widzę, że impreza dobrze wchodzi. A tu zobaczcie, kościotrup, pizzeria. Słuchajcie, to jest niekończąca się impreza. Cały rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku jest ta impreza. Yy, to miasto chyba nigdy nie śpi. Ja raz tędy szedłem o ósmej rano na... O ósmej rano szedłem na statek i wyobraźcie sobie, że tu jeszcze niektórzy imprezowali. Zobaczcie, a tutaj mamy jakiś trik. Ej! Ej! Koniec. Kurde, skończyło się. Czemu tak to ciasno i nie ma? Shark, Shark Club.
Sultan, D J, dyskoteka Lucyfer, Palace. Naprawdę to jest masa, klub za klubem. Jest godzina dopiero dwudziesta druga, tak więc to się jakby dopiero rozkręcało. Tutaj, tutaj, tutaj jest dopiero, yy, jakby tak powiedzieć, o dwudziestej czwartej, o północy się dopiero zaczyna yy, impreza. Tutaj, jak zauważyliście, koleś mi świecił latarką, yy, żebym nie nagrywał ich. No i nie nagrywałem. Muzyka napierdziela. Patrz, robią dziary na zewnątrz. Tatuaże robią, masakra. A, to sprayem. Tatuaż sprayem robią. Myślałem, że prawdziwy. No sprayowy, spoko.
Słuchajcie, ktoś mi zabrał telefon. Co to się dzieje? Ej, ktoś mi zabrał telefon. Słuchajcie, to jest coś, nie wiem. Ktoś mi chyba zabrał telefon. Ej, ta pani mi zabrała telefon. Co tu się dzieje? Ej, to jest mój telefon. Robię live'a teraz na TikToku. E, idę sobie z kitą. I tu mi ludzie mówią, że to nie jest kobieta. Że ta kita to nie kobieta. Zob- o, zobaczcie, jakiego sobie znalazłem osobę, która chodzi ze mną za kamerą. Nie chce się ode mnie odczepić. Ma sto, sto tysięcy na TikToku. I się do mnie tak przyczepiła tak fajnie. E, tak więc wiecie, no Pattaya, Pattaya. Zobaczcie, przedstawiam, sorry my friend, przedstawiam wam Kirę, koleżankę, która zgodziła się mnie ponagrywać. A my co? Bawimy się, piątek, yy, prawie północ. Słuchajcie, spróbuję trafić piłkami. Yes, yes, I will try. One second. Zaraz będę próbował, słuchajcie, rzucić yy, i zmoczyć dziewczynę. Just one, one. Słuchajcie, teraz mi się uda je zmoczyć na sto procent. Słuchajcie, mam piłeczki, zmoczę je na sto procent. Muszę wyczuć ten, wiecie, ten etap. Słuchajcie, teraz mam taki sposób, że będę rzucał w dół. Rzucam w dół. Ej. Ale...
Aj! Ostatnia szansa! Yeah! Yeah! Wow! Wow! Zmoczyłem je! Udało mi się, słuchajcie, udało mi się! W końcu! Słuchajcie, właśnie trafiłem piłką i wrzuciłem do wody e, dziewczyny. Zapłaciłem sto batów, trafiłem w punkt i wpadły i się zmoczyły. Tak więc wygrana, brawo, ja, brawo prawie travel. E, udało się, w końcu, za drugim podejściem, ale się udało.
ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨੀ ਕੁੜੇ ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨੀ ਇਹ ਜੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ।